Zapraszam do oglądania na Twitchu na żywo. Proszę o zaznaczenie obserwuj. A na YouTubie zapraszam do oglądania materiałów zmontowanych i proszę o zaznaczenie suba. A jedziemy na pozycję i spróbujemy na podzamkowej powalczyć. Jest wesoło. Nie wie, jemu to wszędzie wkładamy. Trochę słabo, no ale niestety, stary, jesteś ósemką, nic ci nie poradzę. Chodzi w ciebie jak w masełko. Już uciekasz? Jeszcze nie? Akurat było mega easy, no ale cóż, nie moja wina, że taki rzut. Niby tam się jakiś tam pomarańcz świeci, ale to tam na górze. A, obekiem se go nie wejdzie. O. Będziemy mu po 300 walić, to nieźle.
Cholera, nasi górkę przegrywają. Zaraz tu defa będziemy uprawiać. A, misiu. To mi tam dziabnął? No wlazło mu. We włas. No i dobrze, działo dostał. Dobra, przepinamy się. To było cool. To było cool. Zobaczmy, co tam 705 nasza robi. Nadal się tam buja? Nie, on już z tamtej strony jest. Ktoś mnie wyświecił. Skoda z drugiej strony.
Elegancja Francja. Teraz to w Plutonie, dobra. Miej ten Pluton. A, to było dobre. To był twój błąd. No, to będzie kultowa bitewka, coś czuję. Dobra, tego nie ma. Tam mamy artę, tu jest Kunce. Strzelił. Dobra. Elegancko jedziemy po artę. Niech wam będzie. Był piąty kill. To była dobra bitwa. I widzimy podsumowanie.
Jak elegancki. I następna bitwa.
To tylko ja. Problem z głosem.
Połknąłeś myszkę i ci ogonek wystaje?
Nie. A i Feniks nadal nie wie, kto to mówi.
Kuki, zaraz się wypierdolę z serwera.
<laughs>
Hehehe, bardzo śmieszne.
To nie?
Ha, ha.
Ja się uśmiałem.
A przyznam się, że trochę śmieszne było.
<laughs>
<laughs>
31 sierpnia będzie aktualizacja wprowadzona na serwer europejski.
Kuki, ty kojarzysz może, kiedy będzie ta nowa przepustka bitewna?
Które 31 jest normalnie aktualizacja.
Aha.
Czyli mogę strzelać albo będzie pierwszego, albo będzie drugiego.
Nie, tam trójka stoi.
Podejrzewam, że będzie to 1 września przez 3 miesiące.
Ja muszę od razu plomby dostawać za 1000?
I będzie Lewandowski, na pewno będzie Lewandowski, będzie Progetto
<laughs> To nie ja.
No to oni już podali, jakie czołgi będą.
i jeszcze jeden.
Ty, ja nic nie mogę przebić.
No to jest 60, ona nie przebija.
Nie, tylko wysadza.
Czy te arty się uparły na mnie?
Nie tylko na ciebie.
Zapraszam do oglądania na Twitchu na żywo. Proszę o zaznaczenie obserwuj. A na YouTubie zapraszam do oglądania materiałów zmontowanych i proszę o zaznaczenie suba. Ja dobrze widziałem, ten STB przegrał? Te nasze?
Prawdopodobnie.
Bo się zaświeciło mi z boku, tylko nie zogniskowałem informacji.
Ile masz?
Jakieś 2000.
E? Serio?
No 2000, no 2200.
Gdzieś to żeś nastukł.
No tutaj się jeden pojawił, tu się drugi pojawił, tam się pojawił trzeci. O, 3000, przepraszam.
O, ładnie.
No to jest fałka, ona tak bije.
Po 1000?
No po 800, 700. Dlatego ją lubię.
O kurwa, beczka. Wyładowana beczka.
Dlategoż jadę. Lubię ją też, że tak przyjmie 1000 i jakoś się jeszcze zbytnio tym nie przejmuje.
<laughs>
<laughs> To jest fajne. O, a jak karty strzelają i trafią, to po 4, po 20.
Czyli tak w miarę.
Nie no, VK jest boska, ja to ją uwielbiam. No wrzuciłem kilka bitewek z V-ką tam na YouTube.
No to se obejrzę.
No teraz też dorzucę, bo chyba ta też się szykuje na fajną. Wrzucam same takie powyżej 3000, żeby wiesz, była zabawa.
Przeładował.
No widziałeś, dygnąłem na nim. Widziałeś to?
No właśnie zobaczyłem go.
<laughs> A ja od frontu go, z przodu go strzeliłem. Dobra, zemsta była.
<laughs> Dobrze.
Tylko tak, tutaj jeszcze są czołgi, panowie. Stamtąd obrywałem i to solidnie.
Na razie chwilowo tu przyczaję. Tu jestem na dwa strzały.
Ale Wośniak to widzę, że sobie krajobrazy ogląda.
No widzisz.
O. <clears throat> Dzisiaj były 31 rezerwistów
Gdzie?
Co?
na stronie
Ale gdzie? Jak, o co chodzi?
do nowych stanowisk i 31. Gregory Szej.pl, Necro, Grzega, Burial, Ruda, Ajax, Dunio, Nazari, Stole, Creeper, Mroku, Questo, Sun City, Nessa, Panien, Xantos, Kruszynka, Apokalips, Miner, Amanita, Drum, Adriano, Red, Cichociemny, Dexter, Darecki, Toxico, Kruger, Black Devil, Tu.
Gdzie?
No dobrze, w końcu wzięli się do roboty, a nie opierdzielają się.
Siemaka. <laughs> Godzilla dostała.
To było niezłe.
Całe szczęście, że nie ja.
Siemaka. Kurde, ale jestem na jedno dmuchnięcie. A ten leopard jopi się na mnie. <laughs>
<laughs>
I tu gdzieś STB też jest. Kiepska sytuacja raczej. No i...
Patrząc na ich skład, a na nasz, to tak.
Ale piątkę zrobiłem.
Uuu, ładnie.
Ale co z tego, i tak to przegramy.
Ale skąd, wiesz?
No nie wiem. A gdzie ich EBR w ogóle? A tam u nas jeździ po kapie. Wiesz. Leoparda... Jest! Dingnął. <laughs> Kurde, STB, ała, ała, ała. STB z lewej jest. Z prawej znaczy się. 80 hapa mi zostawił. <laughs> I Arta tutaj też jest.
Nieźle. No to jest... To są cztery ogryzki, tylko obiekt ma najwięcej HP.
Tu wszystko. Nie, nie, tam jest STB i ten, i Arta.
No właśnie, ja mówię o naszym teamie, że tylko obiekt ma 800 HP. Jarty.
No ale to co, jest Arta, STB, no nie wiadomo ile ma.
A gdzie on jest? Tam na linii 0?
Tak, tak, stamtąd dostałem. Plecy mam czyste. Dlatego, o. Kubany tu jedzie.
Zaraz arta walnie pewnie.
Dingnąłem od niego. Ała, i se domek rozwaliłem. Ale bitwa i tak dobra była. <laughs> I widzimy podsumowanie. I następna bitwa. Znaczy wiesz, powiem ci tak, ten Minotauro to jest generalnie czołg sytuacyjny. I są pewnie mapy, gdzie on, wiesz, ten pochył wieży, znaczy lufy te 10% w dół, może fajnie wykorzystać, może się skontować i wtedy ten pancerz jest mega skuteczny. Nie pokazujesz dolnej płyty i wtedy jest mega skuteczny. Ale to muszą być odpowiednie mapy, wiesz, no.
Nie możesz jechać YOLO.
Nie no, jolo nie, ale wydaje mi się, że jednak turbina jest potrzebna w tym czołgu, bo nie jesteś w stanie dojechać na pozycję nigdzie.
Nie. Wiecie, że ja dostałem spota?
No też spota dostałem. No tutaj ten piździk siedzi w krzaczorach i nas świeci.
Mhm.
Leopard się dingnął na mnie. Już pierwszy ding.
On jeszcze nie wie, jak ja będę go
Ja jadę zaraz za tobą. Ja jadę do końca, jak chcesz, to mnie puść.
To jedź. DPSA 4. Do mi.
Zapraszam do oglądania na Twitchu na żywo. Proszę o zaznaczenie obserwuj.
Dziękuję.
A na YouTubie zapraszam do oglądania materiałów zmontowanych i proszę o zaznaczenie suba.
Na YouTube.
No. To się rżnij się tam dalej.
No i zobacz, ja dwa strzały już 1600. Naprawdę, tym czołgiem się robi tak damage, się w pale nie mieści. Drugi strzał oddam, będę miał ponad 2000.
Mhm.
60 to już nie wie, co ma zrobić.
A co zobacz na Kronosik na VC. Ja jestem trzeci.
Ja się przeładuję?
Widzisz, pozwoliłem mu strzelić. Niech się chłop wykaże i dingnął. Myślałem, że to będzie druga taka fałka, tylko w TDK-ach. Już się cieszyłem.
Nie.
A tutaj wiesz, pomyłka.
A tutaj gówno.
Na dupę nam coś wjeżdża?
Tak. Ja.
Dzik, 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 uważaj. No, dzik mi dwie pechy wrzucił. Szkoda, że twojego coveru straciłem, a ty musiałeś się cofnąć, ty tak?
Nie musiałem. Już jadę.
Dobra, panowie, bo to się robi u mnie tak.
Kurde, bardzo mnie skroił, wiesz?
Dobrze. No to chodź, Kronosik. Mam 4 pestki.
Jedziesz na niego?
Ja przyjmę.
My wyjeżdżamy.
Tak, ja przyjmę.
Ja przyjmuję.
Ja przyjmę. A nie zestraj się.
Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj, wyjeżdżaj. I nie blokuj go, odjedź.
Proszę.
Dobijajcie, bo jeszcze pocisku nie mam.
Ładuję.
Gdzie teraz?
No ja jadę robić tam zielone.
A, wyjedziemy środkiem, nie?
Ja jadę w hangar, nie?
Hangar idzie? Na górę jedziesz?
Nie.
<laughs> Ale killer, co? <laughs> Teraz to mnie rozluźnił.
Kto?
Koleś, który cię staranował. Tym CS-em nie wiedział, gdzie ma jechać.
Uważaj, tam jest Minotauro.
Wiem, dingnął się na mnie. Myślał, że se postrzela we mnie. Już spieprza.
FV.
I się dingnął.
A, ale się ulało.
I ja mam już prawie czwóreczkę i takie bitwy to ja lubię. Ostrożnie, ostrożnie, bo oni tu są.
Ostrożnie, to się jeże pukają.
Ale najlepsze jest to, że ja cię uspokajam, żebyś nie jechał. FV dostałem od niego, KFVKD. Przed nami jest. Dokładnie tutaj gdzieś jest.
Dobrze. No jadę świecić, kolego, no bo nie mam światełka żadnego.
Kurde, jak on mnie trafił?
Masz.
No, jadę za tobą, człowieku.
No dobrze, ale Minotauro.
Bo jeszcze jest u nas goniący się w artach.
No to już Minotauro nie ma.
I co? Taki ciężki do przebicia od góry?
Nie, walnąłem go w wieżyczkę.
No dobrze, no ale wiesz, o co mi się rozchodzi, bo każdy mówi, że on jest tak ciężki do przebicia, kurwa od góry.
<laughs> Znaczy, to nie wieżyczkę. No tak, ale stary, ja mam penetrację na goldzie 350.
A, ty masz.
No i z 350, jak mu WWA trafiłem, to zrolowałem go, no. Ten FV mi strzelił. Pokaraj go, Titek. Ty, ten FV szybko spadł.
No. Nie wiem, za ile mu da. Za 700.
Ty mu za 700 dałeś?
Tak, za 720 dostał.
Wow.
Z burzaka.
To ty ładny wynik teraz robisz jakiś.
Nic. 3 klocki. Po moim spocie.
Kurde, mogłaby ta... Boże, co to było? A, to Jadzia mu przywaliła. Ja myślę sobie, o, pełny zrobię damage. Dostał od Jaćki, już nie ma damage'u. Dobra, nie dojechałem.
Ale 4300 po spocie. 4,5 damage'u. I 3,5 damage'u.
Słuchaj, ja zrobiłem 400 po spocie 1000. <laughs> Fałko spotowałem.
By was molestowała ta arta.
I widzimy podsumowanie.
A tak was nie molestuje.
A, Michałku, jesteś boski.
Tak.
Kurwa, ja to wiem.
Ja będę cię bronił zawsze. Dziękuję za obejrzenie filmów. Zostaw suba. Zapraszam również na live'y na Twitcha.